Głównym sponsorem Big Brother jest operator usługi POP.
Kochanek, kochanka i zazdrosny mąż. Zbrodnia wisi w powietrzu. Napięcie zbudował sam mistrz Alfred Hitchcock. Kucharkę zagrała sama Marlena Dietrich.
Zniszczyłeś dowód, który mógł ci pomóc.
Doskonały kryminał. Trema. W sobotę o 13:30. W cyklu Romantyczne popołudnie. Córka i matka obie miały dramatyczne życie.
Nigdy więcej nie będziemy o tym rozmawiać.
Córka za wszelką cenę chciała pójść swoją własną drogą. Ale przeznaczenie było silniejsze.
Matka uważała, że to była moja wina.
Gra z fortuną. W sobotę o 16:45.
To były czasy. Zostałem szeryfem w pewnym miasteczku na Dzikim Zachodzie. Podpadłem, więc musiałem wziąć tę parszywą robotę, aby ratować swój tyłek. Ci goście mieli mnie za durnia. Chcieli mnie wykorzystać, aby załatwić własne brudne interesy. Ale trafiła kosa na kamień. Dałem im nieźle popalić.
Dziękuję.
Mel Brooks, Gene Wilder, Harvey Korman, Madeline Kahn i Cleavon Little w filmie Płonące siodła w niedzielę o 15:45.